Powiedział coś na temat game jamów. Czy myślisz, że w takim krótkim okresie czasu można zrobić grę, która w pewien sposób, nie wiem, wyraża intencje autora, można coś w niej zawrzeć, coś przekazać w takim krótkim czasie?
Znaczy jakby uważam, że w dowolnej ilości czasu można zrobić grę, która wyraża intencję autora. Można robić grę przez 2 lata, która jakby wyraża ciebie. Można zrobić grę w 0 godzin, która wyraża ciebie. Na przykład teraz, dzisiaj w nocy, o 2 w nocy, kiedy była zmiana czasu, trwał tak zwany Zero Hour Game Jam, organizowany właśnie przez SOSA. To był game jam, który polegał na tym, że przez 0 godzin, znaczy przez godzinę, tą, w której się zmienia czas, sporo osób całkiem robiło gry. I to jakby technicznie rzecz biorąc zaczynało się o 2 w nocy i kończyło się o 2 w nocy i pod koniec tego jakby bam, jest 300 nowych gier. I te gry wszystkie też jakby wyrażają ich twórców. Jakby popularność game jamów bierze się z tego, że one po prostu działają, że jakby jak masz ten narzucony taki sztywny limit czasowy, to no nie ma jakiegoś tam obijania się, nie ma zastanawiania się, kurde, jaką tu grę zrobić, ja bym zrobił FPS-a, może bym zrobił strategię, a może bym zrobił platformówkę, czy nie wiem, klona GTA. Po prostu siadasz i robisz. Jest jeden pomysł i jakby ciągniesz go do końca. Jeżeli coś się zmieni, to się zmienia w trakcie. Jest po prostu twórczy chaos i na koniec jest bam, jest gra. Myślę, że bardzo mało osób podchodzi do game jamów jako do, no teraz zrobimy grę w 7 dni, a potem będziemy ją robić przez rok i to będzie super gra i my zarobimy na niej grube miliony. To jest po prostu tak, że to nie jest jakby cel, tylko to jest jakby produkt uboczny, że po prostu robisz grę i się okazuje, że kurde, ona jest całkiem fajna, że ja może zrobić z tego pełną, pełną wersję. Jakby właśnie tak to miało miejsce przy Wasteland Kings, które się potem przemianowało na Nuclear Throne. To miało miejsce przy McPixelu i to będzie miało miejsce przy Superhocie, mam nadzieję.